Hej, cześć, witajcie, witam wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w Golden Creek, gramy dzisiaj u biedaków i u Alexa, Nowaków, wiadomo. Jak widzicie, tutaj trochę zmian zaszło w tym domu, ale to może zostaniecie przebitkę teraz, jak wyglądało to wcześniej, ale stwierdziłem, że pomiędzy turami zrobię im mały remont, który właśnie kończyłem przed chwilą. Mieli oni dużo gotówki, teraz mają jej mniej, ale po prostu stwierdziłem, że ktoś w tej rodzinie po prostu bardzo lubi dywany. I też jakieś takie ozdóbki, wiecie, pokoiki i tak dalej. Też najzwyczajniej w świecie usunąłem mody i zniknęło mi parę rzeczy. Okej, ja muszę sobie przypomnieć, kto jest kim. Laura, jesteś dzieckiem Kamila, adoptowanym, to pamiętam. I pamiętam, że jakieś dzieci wam zabrały, które trafiły do sierocińca. Ona chce 10 dzieci i mieć dziecko. To myślę, że... A 10 dzieci nie ma przypadkiem zrobione? Ile ty masz dzieci, kobieto? 6. Czwórki dzieci nie dasz rady zrobić. Uda ci się zrobić jedno, więc biegnij z mężem do sypialni. To przy okazji tak od razu wam zrobię. A ona nie może być już w ciąży. No dobra, a to się zaliczy jak... Nie, musisz sobie zrobić. Myślałem, że zaliczy ci się, jak je adoptujesz, a wy zresztą chyba nie możecie adoptować. Także się barbnijcie po prostu. No ja pieprzę, po co? Wy macie też lokaja swoją drogą. Nie wiem, czy jest potrzebny przy takich ogarniętych dzieciach, więc zwolnij. Gdzie jest zwolnij? Wyproś. No i wszyscy mają katar. Nie, no spoko, no wyproś go. Dziękujemy panu za pana służbę. Do widzenia, ślepa gienia. A, wymieniłem też im kuchnię. <clears throat> Wszystko mają w sumie wymienione. Tutaj są dwie łazienki. To jest bardzo powszechna praktyka, którą robię w dużych rodzinach, że daję takie dwie łazienki. Tutaj jest jedna taka mniejsza. Stwierdziłem, że nie będę tu wciskać, no nie dałbym rady, nie? O Jezu, oni się tak kochają, staruchy. Wszyscy sobie jedzą, tak? 3, 6, tak, wszyscy są. Czy Puszek jest głodny? Nie jest. Jezu, jaki kochany. A zobaczę, czy oni mają coś w ogóle w wyposażeniu, żeby to... Oha, dobra. Aleksandra, wiesz co, na katar weź podaj tą zupę na patrzenie babuni, bo ty kucharką jesteś, no. Bo wszyscy, co mają katar, to niech jedzą zupkę. Dobra, już nie potrzebujesz tyle tego jedzenia. Idźcie już na ten autobus. No i podbiegli. No i tak się żyje. O, od kogo to? A, po ciebie. Aha, on swoim pojedzie. Dobra. Ty masz wolne. Ile? O matko boska, 6+, ale coś... I bo to już się zbugowało, on ma 6+, czy ma gówno? Nie wiem. 3 minus, no dobra. Ty jesteś asystentem badań nad wszami morskimi, level 3. Spoko, może dostaniesz awans. Barabara w łóżku. Nauczyć się do żywotniego szczęścia, barabara w łóżku, nie?
Zaprosić kogoś. A ty nie masz takiego pokoju, żeby Barbara uprawiać, bo masz za mały pokój. Spoko, weź rachunki, proszę cię. Bo to raczej rachunki. I ile masz do zapłacenia tych rachunków? 1600. Nie, mamy tyle. Ile ty zarobisz? Będzie nas stać na rachunki, ale nie będzie nas stać na kompa. Mamy kompa, Boże. Aha, no to nie, spoko. To weź w tym czasie. Klaudia ma katar, Konrad ma katar, Aleksa. Epidemia. Bo wypełniam ci te pragnionka, bo i tak jesteś sama w domu. Nauczyć się opanowywać gniew. To zrobimy, bo to jest fajne. I pasuje do ciebie, wiesz. Jesteś już starsza, nie masz co robić. Dzień dobry, no nie, no nie przywozicie znowu ludzi. Oj! O! <laughs> Dobra, dzieci, bo wy trochę nie rozumiecie, że... Spoko. Jakby ja nie oceniam, nie? Ja nie oceniam. Okej, Laura, dobranoc. Mateusz przyszedł do domu i ma przyjaciela. O! Zakupki wziął. Kamil, weź wyproś tą panią, bo my nie przyjmujemy dzisiaj gościów. My dzisiaj bez gości nie jesteśmy, tak. Weź ty z boku, czemu ty mu siedzisz tu w... Nie, no nie. Won stąd. Kamil, ty chodzisz do pracy, nie? To ty nie musisz robić lekcji, no i super. Konrad, czy ty zrobiłeś lekcję? Prawie całe, to pęcherz i popatrz sobie w kokardkę i dokończ te lekcje, chociaż jedne, żebyś miał zrobione. Ty robisz te lekcje, ty robisz te lekcje, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Klaudia się starzeje? To był koszmarny okres mojego życia. Zdaje się, że faktycznie trzeba odbić się od dna, żeby uwolnić się od problemów. Aha, czyli jesteś teraz dorosłą, czyli nie zdążyłaś pójść na studia. Biedaku. Oj, dzień dobry, panie terapeuto. Wydaje mi się, że teraz potrafię opanowywać swój gniew. Ty też chcesz mieć 10 dzieci, jest to niewykonalne, jak już tu jesteś stary. Urządzić przyjęcie, Puszek uczy się prosić. To Puszka będziesz uczyć. Idę, bo już wieczór. Ej, nie zauważyłem... <gasps> Ile on nam zabrał kasy. Nędzny pasożyt, nie no. Ej, Puszek chodzi do pracy? No skoro już dorosły, to zjedz zupę, no. Co mogę ci poradzić, mój drogi? Jesteś już stary, idź spać. A ty kiedy będziesz stara? <gasps> W nowej turze. O Jezus. Boże. Ty to zmywasz, albo wy zmywarki nie macie. Okej, dobra, rozumiem. Dobra, to w takim razie ty się umyj i energia. Aha. Zasnęłaś w tej zupie, to ty już jej nie jedz, idź na górę. Aleksandra powraca do zdrowia, tak? Już zaraz nią ktoś zarazi.
Jest piąta, ty byś chciała... Ty nie pójdziesz już na studia, bo jesteś już dorosła. Flirt, umawia się na randkę, bawić się na kanapie. Flirt, znajdziemy ci kogoś. Już nie masz trądziku, nie? Nie masz. Może jakiś przebierzemy cię, skoro jesteś już starsza? Może takie lekkie kreski jej dam, tak będzie wyglądać spoko. On też w sumie mógłby mieć jakiś makeover. I on też. Ale to jak już wstaną sobie. A, ty już wstajesz. O matko. A takie. A czemu by nie? A takie dostaniesz, bardzo cię proszę. Konrad, ty nie masz pracy. A, bo ty dopiero co ten się postarzyłeś. Ty też. Mój Boże, dobra. Ty kim chcesz być? Nieustanna zmiana pracy. Dostać awans w 15 różnych karierach. O matko, kobieto. No dobra, no to dajmy ci teraz jakąś karierkę. To znajdź sobie pracę. No ty miałeś pracy szukać! Marty Kor, co ty tu robisz? Dzień dobry, witam panią Lampę. Witam was u Aleksa, czyli u Nowaków, tych, których zawsze jedno nagranie zajmowało mi po 2 godziny. Nie wiem dlaczego tyle mi zajmowało 4 dni. Może dawno mnie tu nie było, bardzo dawno. A ich jest tak mało teraz. O! Wyjdź stąd! Wyjdź stąd! Halo, wyjdź stąd! O, jakby dam im chwilę prywatności. No nie, ej, to łóżko jest jakieś zepsute, no dobra, no to... Chcesz adoptować dziecko? A ty chcesz wstąpić w związek partnerski? No to się barbnicie, no. Wy nie jesteście nawet oświadczeni, dobra, to ja mu to blokuję. W amoku tych pięknych... Dobra, to może nie. Kiedy indziej się oświadczą, ale zapiszę im to, nie? Wiecie. On jest na 10. poziomie ministra edukacji, Max jest na poziomie 10 prawa wcielonego. On za 19 dni będzie tym, on za 6, także... No. Czemu ty płaczesz? On cię kocha. Czyli twarz może, czy coś, żeby ci lepiej było. Proszę bardzo. Ile wasz dom jest wart? 68 tysięcy, teraz macie 8. Czy Nataniel może iść na studia? Myślę, że może. Sprawdzę jeszcze. Aha, 5 tysięcy za uniwerek mam napisane. Czy... Myślę, że możesz pójść na uniwersytet, jakby... Myślę, że twój tata jest na tyle jakby bogaty, że No kurde, no taką jedną czesnę to on ci opłaci za 2 dni pójścia do pracy, nie? Także wydaje mi się, że twój tata też by chciał, żebyś jakby poszedł na studia. Co ty byś chciał? Przeżyć 20 udanych wyjazdów. No dobra, no to w takim razie to nie jest jakby tu masz zablokowane najwyższą cenę w szkole. Pójdź na studia. Musisz najpierw wbić lepszą ocenę w szkole, to jest fakt akurat. Ale chcesz wieżę za 2700, spoko. Ale patrzcie, nie znika mu pójść na studia, on chce iść na studia, no to dobra. Nie będziesz puszczać baniek, jesteś na to za młody. Idź odrób lekcję po tym jak zjesz. Odrabiać lekcję, idź już. A ty Bartłomiej, czy ty jak ty masz? Bartłomiej Szalupa, czemu ty nie masz pracy? Okej, czyli ty nie masz pragnienia odnośnie pracy. To gdzie mógłbyś pracować? Trzeba cię obliczyć. Zapomniałem kliknąć, pauzować nagranie. Ogólnie dałem mu pracę jako dziennikarz i on chce się zaręczyć z nim, chcą związek. Był u nas Bartek na chwilę i ogólnie to staram się wbić jemu lepsze oceny, żeby mógł pójść do lepszej, normalnej szkoły. Bo chcę, żeby poszedł do lepszej szkoły. A no, także jeden dzień zniknął, ale to nie jest ważne, tak? To jest mało ważne, tak? Oj, tak, ogólnie on zaczął malować ten smażony ser, bo ma tą aspirację, <laughs> więc maluje teraz smażony ser. Także, no patrz jaki piękny obraz. A on siedzi i ogląda telewizję w środku <laughs> nocy. Godzinę do przyjazdu samochodu i Nataniel do pracy. Dobra, no to ty już wstań i zrób siku. Masz dzisiaj pracę? Nie, no to zrób siku i pisz powieść. A ty sobie popisz z Hiacyntem. Dobra, czy wszyscy pojechali, ci co musieli jechać? Ty na 10, czyli zaraz będziesz mieć samochód. Ty nie jedziesz dzisiaj do pracy, czyli piszesz powieść. Dobra, to w takim razie git. Bunia, czy ty masz pracę? Masz, czyli dzisiaj idziesz do pracy, spoko. Jesteś trochę głodna. Moje pytanie brzmi, czy ty musisz jakby, czy ty masz jeść? Nie ma jeść! Weź napełnij miskę przed pojechaniem do pracy. Tu w ogóle ja tak rzadko zaglądam, a tutaj taki pokój zabaw rozrywkowy. Allegra musi zapłacić 200 dolców odszkodowania. No aha, taka jesteś Allegra. Ty zwierzakiem terapeutycznym, aha. Musisz się nauczyć do nogi. No spoko, nie no, ty jesteś już stara prawie, więc nie wiem, czy ty chcesz bardzo, ale ty weź sobie tam śpi. To był taki sobie tydzień, chcę lepszy. <gasps> Nie chcesz już iść na uniwersytet, ale w sumie się nie dziwię z takimi ocenami, ja bym cię nawet na niego nie puścił. Przecież co to są za oceny, człowieku? Takie okropne oceny masz, że to jest aż wstyd, żeby cię dać do uniwersytetu. Żaden by ciebie nie wziął. No przynajmniej czwórkę jakbyś miał, to wtedy bym cię włożył do tego uniwersytetu. Najwyższą cenę w szkole, może nie, może... No dobra. Ty chcesz pęcherz, to co ty tam? Oj, no dobra.
Niech się, jak się kochają, no to spoko. Jezus, on jest nieszczęśliwy. Dobra, zaręczaj się, jak jesteś nieszczęśliwy. Jedzcie. Jedźcie na parcelę. Ty weź do kibla. Idziecie na randkę. Restauracja Romeo i Julia, tu pójdziemy. Zaręczamy się. O Boże! Przy stoliku się zaręczcie. Sadzaj mnie. Ej, mamy problem, bo tu nie ma tego takiego stanowiska. Dobra, nieważne, nie obchodzi mnie to. Oświadcz mu się, tu. Siadajcie. Świadczyć mi się, świadczyj! Ty się oświadczasz mu. Zaproponuj niespodziewane oświadczyny. O, zaręczyli się i świetną mają tą relację. No dobra, no musi to być randka marzeń, skoro to jest jakby... Okej. Mieliście to zrobić na ławce, to... Dobra. O, Jezus, dobra. Zakończ randkę. O. Jezu, jakie kochani oni są. No dobra, no to w takim razie dzwońcie po taksówkę i jedziemy do domku. Idę już, bo wieczór, no spoko. To ich nie ma, to ty w takim razie... No nie wiem, no. Stary, może w następnej turze uda nam się wysłać do specjalnej szkoły, ale nie sądzę. Jesteś głodny, przeraźliwie głodny. O, wiedziałem, że to zrobi, no i bardzo dobrze. Zjedz dwie kanapki. Dobra, może jak ci brakuje towarzystwa, to przed snem sobie z Elizą Matejko pogadaj. Ty masz tu kogoś, Kinga Embargo, przepraszam, nie zauważyłem jej. Dobra, no to w następnej turze będziesz z Kingą coś ten, bo przez... Trochę się... No nie robiliście nic ze sobą przez jakiś czas. O, przyjechali już. A, idziesz spać? Ty? A, idziesz do lodówki. Dzień dobry, panie mistrze edukacji. Bardzo proszę, mamy basenik. Grać w berka wodnego, bierz swojego chłopa i graj w berka wodnego. Nie obchodzi mnie to, że mu się chce spać, jakby... No lol. A i sam zostajesz w domu. Co możesz robić? Tosty z serem to coś, co chcę zjeść. Nakłoń do... Podaj smażony ser.
To sam se zrób smażony ser. Mogę mu chociaż parę pragnień powypełniać, nie? Natalia ma zdecydować noga czy zbijany noga? No i trudno. Radzi sobie lepiej, ale nadal ma słabe stopnie. 4! Dobra. Nie jest źle. Teresa noga. To jej podłożyłeś nogę? <gasps> Jesteś sierocińca. Nieważne, ale to oznacza, że on może do niej zarywać, bo wiem, gdzie mieszka i mają telefon na parceli, także oczaruj. No. Ty małpo! Ej, dobra, to było szybkie. On sobie na chillku idzie. O! O! Bartłomiej ma awans, przywozi jakiegoś pana Piotra. Dobra, ale ty weź się z nią polub. O! O! Polubili się. Oj. Ale możesz powiedzieć jej słodkie słówka. Jezus, ale ona jest niedostępna. Maksymilian, wróciłeś z pracy, to pisz sobie powieść, mój drogi. Dziękuję wam bardzo wszystkim serdecznie za oglądanie tego pięknego odcinka. Podobało. Komentujcie sobie widziane. I naszych dwóch gości trochę odwala. Właśnie kończy się tura druga, czyli trzecia, przepraszam, czyli przegraliśmy 12 lat. <laughs> Także trzymajcie się i cześć!